Fotografowanie w podróży to właściwie kilka je, jego aspektów. Często można odłożyć aparat i właśnie przeżywać coś, bo aparat jest bardzo zajmujący i oglądanie świata pod względem wyłuskiwania właśnie obrazków, które trzeba utrwalić, albo dokumentacji, jest już zajęciem samym w sobie, czyli odciąga nas trochę od, od przeżywania tego, co nas spotyka po drodze. Druga sprawa to jest dokumentacja, czyli możemy podróżować i dokumentować sobie miejsca, ludzi, których spotykamy po drodze. A trzecia sprawa to możemy najpierw się zastanowić, znaleźć jakiś problem, który może nas spotkać po drodze, czy społeczny, czy sprawy ekologii, i wtedy robić jakby swój materiał, który będzie ilustrował ten problem, który nas zainteresował.
Ja nie, nie umiem robić zdjęć i patrzę na to, co Lidia zrobiła z podziwem i nawet czasami takim zaskoczeniem. Ja inaczej patrzę na świat, dlatego to, że Lidia umie dostrzec takie szokowe kontrapunkty w tym obrazku, na który ja patrzę, których takich kontrapunktów ja w ogóle nie widzę. To jest dla mnie jakieś odkrycie. W ogóle, w ogóle Lidia jest dla mnie odkryciem.
Nie zmyślasz?
<laughs>
Weltbild w podróży. Weź udział w konkursie fotograficznym. dziesięć tysięcy lub wakacje marzeń za jedno wakacyjne zdjęcie z katalogiem Weltbild. Szczegóły na weltbild kropka p l.